Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy robić sernik, ale taki troszkę inny sernik. Będzie to sernik z ananasem. Z ananasem i z taką pianką, plus do tego będzie jeszcze kruszonka na wierzchu. To będzie taki ananasowo-kokosowy sernik. Naprawdę będzie bardzo pyszny. Pierwsze co zróbmy od razu. Tutaj mam puszkę ananasa. Dajmy na siteczko, żeby nam fajnie ananas odciekł z tego soku. Tutaj mam 100 gram mąki pszennej i 100 gram mąki krupczatki. Mąka pszenna typ 450 albo 500. Do tego dodamy wiórki kokosowe, takie 2-3 łyżki wiórek kokosowych. O, ja takie szczupkiem dam. Troszkę więcej, troszkę mniej, nic nie szkodzi. O, raz, dwa. Ja dam trzy. O, trzy łyżki wiórek kokosowych. Do tego dodam taką jedną czubatą łyżeczkę proszku do pieczenia. Zależy właśnie jakie macie łyżeczki, bo te łyżeczki to takie nierówne. Jedna jest większa, druga mniejsza. Ale tak łyżeczkę proszku do pieczenia. Do tego szczyptę soli dajemy. No o, szczyptę soli. Do tego dodamy cukier, każdy dodaje sobie ile chce. Ja nie lubię słodkich ciast, więc u mnie zawsze tego cukru jest mniej i będą to 2 łyżki. Jeżeli lubicie więcej, dajcie 4-5 łyżek cukru. Wymieszamy. Tutaj mam 3 żółtka. Białka od razu, bo je zużyjemy. Wbijcie sobie do jakiegoś wysokiego naczynia. Do tego dodamy... Oj, woda się zebrała na śmietanie.
Taką łyżkę czubatą śmietany. To jest osiemnastka, gęsta, kwaśna śmietana. Tak. I do tego zetrzemy 100 gram masła. Szukam tarki swojej malutkiej. Jest. Zimnego masła zetrę 100 gram. I z tego będziemy... A, jeszcze dam troszkę olejku. Ja dam, pokażę Wam zaraz, ja dam olejek kokosowy. Ale może być to też, będzie pasował tutaj, jeżeli nie macie kokosowego, to fajnie będzie pasował cytrynowy olejek. Także zaraz Wam wszystko pokażę. Pokażę Wam, jaki kupiłam w ogóle olejek. Bo zazwyczaj kokosowych olejków nie ma, ale mi się udało kupić. Jestem zadowolona z tego powodu. O, taki olejek kokosowy. I kilka dam. Bardzo ładnie pachnie kokosem. Kilka, o, kropel olejku kokosowego. Tak, i z tego będę zagniatać ciasto. Ciasto się ładnie zagniecie. Także jak zagniotę, to do Was wracam. No, wracam do Was z powrotem. Ciasto wyszło takie o, bardzo fajne. Dajmy mu z 10 minut odpocząć. Ja nawet nie wsadzam do lodówki, może sobie tutaj poleżeć. Tylko je przykryję woreczkiem, żeby mi nie obeschło. O, i teraz tak. Zaraz mam już piekarnik nastawiony na 180 stopni z termoobiegiem. Wszystkie składniki do sernika muszą mieć temperaturę pokojową. Tu mam kilogram sera z wiaderka. I teraz tak. Wylałam wodę, bo akurat tu się zebrała woda. I właśnie wszystko zależy, ile będziemy zużywać budyniów do sernika. Wszystko zależy od konsystencji naszego sera. Teraz serów jest tak bardzo dużo z wiaderka, że po prostu nie można powiedzieć, że zużywamy jeden budyń lub dwa budynie. Mój akurat ma taką konsystencję. Im on jest taki sztywniejszy, tym będziemy, wiadomo, zużywać mniej budyniu. Powiem Wam, że nie jest aż taki fest sztywny, miałam sztywniejsze sery. A tym bardziej sami widzieliście, przed chwileczką odlałam trochę wody, która się tu zebrała, a ser ma temperaturę pokojową.
Także zobaczymy, ile zużyjemy budyniu. Mniej więcej zużywa się od 1 do 2 budyni waniliowych albo śmietankowych. Wracam do Was za chwilę, aż odpocznie moje ciasto. Wracam do Was z powrotem. Moje ciasto odpoczęło. Powiem Wam, że pachnie przepysznie. I teraz tak, kto ma ochotę, wałkuje. Kto nie ma ochoty, może robić tak jak ja. Ja zawsze w ten sposób robię. Po prostu wyklejam ciasto paluszkami. O! Ciasto bardzo ładnie wygląda, przez to, że żeśmy dali 3 żółtka, to ono jest takie żółciutkie i ma białe kropeczki. Te białe kropeczki to oczywiście jest kokos. I w ten sposób wyklejamy całą blaszkę. Jak wykleję, to do Was wrócę. Już jestem z powrotem. Ciasto nakłuwamy widelcem. O. I wsadzamy do piekarnika. Ja mam z termoobiegiem 180 stopni. Termoobieg już się, piekarnik już mi się nagrzał. I to zależy wszystko od tego, jak wasz piekarnik piecze. Powinno być około 15-20 minut. Jak zobaczycie, że ciasto zaczyna się po prostu brązowić, to znaczy, że już. I teraz tak, jeszcze jedna uwaga. Jeżeli pieczecie przykładowo ciasto i ja na przykład mówię 60 minut w 180 stopniach, to musicie sprawdzać. Każdy piekarnik piecze inaczej. Jeżeli zobaczycie, że sernik Wam zaczyna się przykładowo po 20 minutach palić na górze, zaczynają się robić ciemne kropki, coś jest nie tak, to nie skracamy czasu pieczenia, tylko obniżamy temperaturę. Obniżamy o 10 stopni. Jeżeli za 10 minut sprawdzamy, jeżeli dalej się pali, znów obniżamy temperaturę o 10, ale jeżeli o 10 stopni obniżamy temperaturę, to o 10 minut wydłużamy czas pieczenia. Mam nadzieję, że zrozumiale powiedziałam, ale mówię, mniej więcej ja zawsze podaję, że przykładowo sernik piekę w 180 stopniach, ale na przykład po 20 minutach zmniejszyłam pieczenie przykładowo do 170 czy nawet do 160, bo serniki też się piecze w niskich temperaturach. Tylko wtedy po prostu czas jest troszkę dłuższy. Także ja wstawiam 180 stopni termoobieg od 10 do 15 minut. No, u mnie minęło 15 minut, nawet troszkę przetrzymałam go, bo zaczęłam robić coś innego, ale to nic nie szkodzi.
O, jest taki. O, widać. Pachnie pięknie. No i dajmy mu troszeczkę czasu, żeby ostygł. Jak ostygnie, to do Was wracam, bo robimy wtedy masę serową. No, wracam do Was z powrotem. Teraz będziemy robić masę serową. Tu mam 7 żółtek i teraz tak. Z pierwszego ciasta były 3 jajka, to te 3 białka mam w innym pojemniczku, wysokim. A tutaj mam 7 białek, też w pojemniczku wysokim. Tutaj 7 żółtek. Do tych 7 żółtek dodam ze 2 łyżki. Raz, 3 dam. 3 łyżki cukru, takie dość spore. I to utrę o takim przyrządem. Wracam jak utrę. Fajnie się uciera w wysokim naczyniu. No, ja już ubiłam. Aha, nie patrzcie na to, że ja dałam tak cukru, bo ja zawsze tak mało słodzę. Ludzie, którzy nie muszą jakby oszczędzać z cukrem, to proszę dać 3/4 szklanki cukru i ubić te żółtka. Ja po prostu nie mogę tak dużo cukru, dlatego zawsze jest u mnie mniej. I teraz co robimy? Ja sobie teraz dopiero przekładam tutaj te żółtka ubite, bo naprawdę dużo lepiej się ubija w wysokim naczyniu niż w takim szerokim. No ale wiadomo, że tu w tym wysokim naczyniu no nie zmieści mi się jeszcze ser. Jeszcze do tego trochę dam białek. Po prostu by mi się nie zmieściło. O. A tak bardzo ładnie się ubiły właśnie. Szybko i bardzo ładnie. Tylko że mówię, ja kupuję też cukier ten taki bardzo drobny. O, jest taki cukier taki do pieczenia. On jest zazwyczaj troszkę droższy, ale taki cukier jest, można dostać. I teraz tak tutaj, co ja będę dodawać? Będę dodawać ten ser z wiaderka, kilogram, i będę po łyżeczce, po łyżce, po dwie łyżki, o. I będziemy mieszać.
I tak cały czas, także nie będę Wam pokazywać, aż do całego sera, aż tutaj po prostu wymieszamy. Już do Was wracam i w tym momencie możecie spróbować, czy jest słodkie, czy nie. Gdyby nie było słodkie, to tutaj możecie dodać troszkę jeszcze cukru, ale pudru w tym momencie. Dla mnie jest wystarczająco cukru i teraz widzicie, każdy ser jest inny. On wyszedł taki dość rzadki, a jeszcze tym bardziej, że dodam tutaj 3 białka ubite. Więc najprawdopodobniej 3, a i jeszcze masełko, o, bo bym zapomniała. Dodam teraz jeszcze masełko. O, patrzcie, zrobiło mi się za gęste, więc troszeczkę na chwilkę na gazie, ale dosłownie chwilkę. O, żeby nie było za gorące, żeby nam się jajka nie zagotowały. Dobra, wystarczy. O, z powrotem się rozpuściło, fajnie. Dolejemy teraz tutaj masełka i będziemy mieszać. Tak, zbierzemy wszystko. O, co tutaj jest. Tak. I już Wam pokazuję, co dalej. I bierzemy, wsypujemy teraz budynię. Pierw sypię, ja śmietankowe mam. I każdy budyń ma po 60, o, jakieś takie większe. 60 gram, ostatnio był, to był, a bo to jest z cukrem. No trudno. Bo bez cukru to 40 gram, a z cukrem 60. I wsypujemy budynię i patrzymy na konsystencję. Widzicie? Trudno. Nie popatrzyłam, jak kupowałam. I ten sernik dalej jest dość rzadki. O, nie wiem, czy to widać. Za rzadki. Po prostu taki ser. Teraz są sery tak różne.
Że po prostu trzeba patrzeć, więc dosypiemy drugi budyń. Dlatego właśnie mówię, nigdy nie mówię, czy to jest jeden czy dwa, dopóki nie zobaczę, jaką konsystencję ma ser. Do tego dodam dalej kilka kropel tego olejku kokosowego. O. I dodamy troszkę wiórek kokosowych, tak ze dwie łyżki. Nie więcej, ze dwie łyżki, ja to tak na oko wysypię, ale dwie łyżki wiórek kokosowych. I będziemy to mieszać. No, pierw tak, żeby mi ciasto nie wyleciało. Już o. I już jesteśmy praktycznie na finiszu. Ale mówię wam, pachnie kokosami jak. Mieszamy tylko, żeby budyń dobrze wymieszać. Tak, odstawiamy na chwilę na bok. Myjemy porządnie to tutaj mieszadło i będziemy ubijać. Ja ubiję po prostu już poza kamerą te trzy białka, ubiję z dwoma łyżkami cukru pudru. Tam dam, tutaj dam dwie łyżki cukru pudru i będę ubijać na sztywno. Piana z trzech białek jest ubita. Wymieszamy teraz pianę tutaj z tą masą serową już. O. Tak. Do samego spodu trzeba mieszać, bo tam zazwyczaj piana z białek nie dochodzi. O. Najlepiej to się miesza ręką taką masę, bo wtedy właśnie można dojść do samego spodu. Piekarnik nastawiamy tak na, no ja nastawię na razie na 170 stopni z termoobiegiem. Ale mówię tak od 170 do 180.
O. Tak. I bardzo szybko, na razie odstawiam. Ubijam drugą pianę, też z dwoma takimi płaskimi łyżkami cukru pudru. Także ubijam i zaraz do Was wracam. No, już do Was wracam, wszystko szybko robiłam. Masę wylewam. Tą, co żeśmy przed chwilą robili. W międzyczasie, tak jak Wam mówiłam, ubijałam białka, tych 7 białek. Tak, z dwoma płaskimi łyżkami dałam cukru pudru, żeby tą pianę tak usztywnić po prostu troszkę. O. Troszkę musiał mi mąż pomóc, bo samej jest naprawdę trudno, ale od czego ma się męża? O. Tak. Tak. Dobra. Tutaj mam właśnie ubitą pianę. I tutaj mam zrobioną kruszonkę. Kruszonka jest zrobiona tak, 100 gram mąki pszennej typ 450 albo 500. Do tego jest 50 gram masła i 50 gram cukru. Do tego dałam 2 łyżki wiórek kokosowych. I z tego po prostu zrobiłam o taką kruszonkę. Teraz na to wykładamy nasze odsączone, co mówiłam na samym początku, ananasy. O, tak. Piekarnik już mi pikał, że już jest nagrzany. O. Moja blaszka to, bo zmierzyłam, 25 na 36 centymetrów. O. Także będzie serniczek ananasowo-kokosowy. Jak pina colada. O. Dobrze. Na to dajemy. Wezmę jeszcze jedną łyżkę, gdzieś powinnam mieć. Mam pianę, tą ubitą naszą. Rozsmarujemy. Z tych 7 białek, co nam zostało, jak żeśmy ser robili. Tak. O.
I tak jak mówiłam, sprawdzajcie, naprawdę sprawdzajcie, jak piecze wasz piekarnik, żeby nie przypiec. Każdy piekarnik jest inny. O, starajcie się, żeby tak równo to było. Tak. Tak, na to właśnie te. Dlatego właśnie nie może być za wysoka temperatura, żeby wam po prostu białka się nie spaliły. Lepiej troszkę dłużej, żeby posiedział wasz sernik, niż żeby się białka spaliły. I to wszystko przykrywam kruszonką. I na pewno sernik musi być godzinę. Chcę przykryć tak całe białka, żeby mi one właśnie się nie paliły, bo białko bardzo szybko może się spalić, ale jak przykryjecie kruszonką, to powinno być dobrze. No i wkładamy do piekarnika. O, wkładam do piekarnika. Widzimy się za godzinę. Już do Was wracam. Minęło godzina 10 i sernik zaraz wyciągnę i Wam pokażę, jak wygląda. O. Po pół godzinie, proszę bardzo, pachnie pięknie. Po pół godzinie ze 170 stopni zmniejszyłam na 160 i dlatego sernik nie piekł się godzinę, tylko godzinę 10. Tak jak mówiłam, jeżeli będziemy zmniejszać temperaturę, no bo bałam się, żeby mi się tutaj nie przypiekł, to wtedy wydłużamy czas o 10 minut, więc wydłużyłam czas o 10 minut. O, bardzo fajne. No i teraz go odstawiamy, żeby troszkę przestygł. Jak przestygnie, oczywiście pokroję, pokażę, jak wygląda w środku, ale pachnie kokosowo, naprawdę, no Pięknie, nie da, szkoda, że nie da rady przesłać Wam zapachu albo was poczęstować. Także jeżeli Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Pa, pa!